I kick! To ma być oblężenie, które zwieńczy rozgrywkę.
No jeżeli nie tutaj, to naprawdę bym się zdziwił, no ale oczywiście jak przystało na drużynę Ibo, trzeba tutaj właśnie skończyć. Tylko że kiedy może teraz walka? Przydałoby się zacząć, ale zobaczcie, że zmuszony do obu summoner spelli Matisów. Świetne wyjście na flankę od Dambaja, no ale nie miał kto mu wystarczająco szybko pomóc.
Dawaj!
Jednak flash od razu przez ścianę. Oj, co on tutaj zrobił? Mystic tym wszystkim, zobaczcie, uda się wyłączyć Pukiego i jak bez AD carry chce tutaj wygrać Kick.
Puki! Czy Dampaja da się powstrzymać? Junglers not always wins.
Nie no, pewnie, oczywiście. Przewaga nad Volibearem, którego build kosztuje o połowę mniej niż Gravesa.
Ale 6 na midzie różnicy.
O, jak pięknie! O!
To jest większy problem.
Nie no, weź go zatrzymaj, cokolwiek. Kozioł zagrany, ale podbity jest w tym momencie Szygenda, to przynajmniej się tyle uda zatrzymać, tylko że Woolite. Kto go ma powstrzymać? Kto się ma nim zająć? On poszły do przodu, Woolite do przodu, to jest jego maksyma. I nawet w tym momencie nie jest się w stanie go nikt pozbyć.
Pamiętajmy, że Glebo gdzieś tam na side, okej, on po prostu steleportował, żeby stankować tego Nashora.
Pyrka tutaj może być bardzo dużym takim warunkiem nieprzyjemności.
Pamiętajmy, że pompa ma bardzo krótkie cooldowny, te ultimate już wróciły. Inicjuje tutaj X-Charm, jednak wie, że został zrobiony w bambuka przez tego Decoya. Baron cały czas spada już na 2000 sztuk zdrowia. Będzie wchodził tutaj Pyrka.
O, to wejście od Pyrki! I spójrz na to, jeszcze podąża gdzieś tam Brunes, już jedna eliminacja, zaraz druga. Chris w tarapatach, ale to Akali tutaj tańczy i cały czas zadaje obrażenia. Sinmivak i spółka masakrują hit! Nie ma opcji, żeby cokolwiek zrobiła drużyna niebieska, nawet z przewagą liczebną. Oni za dużo mają sposobów na wejście.
Świetny teamfight ze strony tej formacji. I w końcu mamy takie poczucie, że pompa nam wraca, Tomku.
To jest właśnie to, z czego byli znani. Te potężne teamfighty i Pyrka poczekał, aż będzie mógł znaleźć sposób na wejście. Poczekał, aż troszkę tych cooldownów zostanie spalone. Pamiętajmy, że Nashor bije Zamulka. To jest w ogóle ogromny błąd tegoż strzelca. No i Pyrka znajduje otwarcie. Świetna erka od Seny i wejście Sinmivaka. Wszystko właśnie w tego Varusa. I nie ma bodyguardów. O tym mówimy niemalże od początku meczu, że brakuje pilu. A tutaj leczą się postaci same z siebie, bo Conqueror, bo Gunblade. Właśnie chciałem powiedzieć obowiązek.
Toż to przyjemność.
Miałem wrażenie, że to obowiązek miał Sheru grając Gangplankiem w tego Maokaja.
No i tak. Smutny obowiązek.
Bo do świąt bynajmniej daleko.
Jeszcze Gepard coś próbuje, podbije kogoś, ale jakie to ma znaczenie? Kick nawet nam się nie pokazuje na ekranach, a robią obrażenia. Jeszcze Miś z tym jednym ultimatem. Ucieknie na respa, to będzie na tyle, Tomku.
O, triple, quadra, jedź w metę!
Penta! Leci!
Nie no, Miśka ma, nie! Tylko quadra dla Szlatana.
Nie no, sam fakt, że kiedy będziesz pluł na przeciwników, to będziesz prokował pasywkę z Infernal Soula, prawda?
Fantastyczny dla Czajka. Tak jest. Więc to jest bardzo dobra wiadomość dla pompy. No ale Soul też nie byłby złą wiadomością.
Oczywiście, tylko że czy teraz obecność Kany na bocie będzie dobrą wiadomością dla Pyrki, bo właśnie zagrana Erka oczywiście jesteś od razu bardziej tankowaty, ale jednak Yuumi cię zatrzyma, tylko że Bullet istnieje. Pytanie, czy będzie w stanie dużo obrażeń zadać? Oj, owszem! I mamy w tym momencie potężnego Bulleta.
Tak, 1 za 1 w tej sytuacji powinieneś być zadowolony.
Bardziej, że Bullet idzie na rywala.
Uuu, nie wiem, czy chcesz aż tak szalenie. Oczywiście, więcej autoataków, ale w minionach się bijesz i tak wygrasz! Sam na dwóch i na miniony jeszcze! No nie powiecie mi, że ta postać jest logiczna!
Conqueror!
Tysiące ponad złota już teraz. I gankujesz przeciwny botlane. Jesteś w przewadze liczebnej. A i tak przegrywasz. To jest znacząca informacja i bardzo spory znak dla Pride.
No i Pride tutaj oczywiście, jeśli zgarną zwycięstwo, to nie tylko cementują się bliżej tego top 2, ale najciekawszy mecz pojawi się nagle w przyszłym tygodniu, kiedy grają m.in. na Kick. Potencjalnie mecz właśnie o to, kto weźmie udział na EU Masters. Przywykliśmy do tego, że EU Masters walczy się w jednej z ostatnich BO piątek. To może być potencjalnie taka BO1 o udział w EU Masters gwarantowanym.